Czy kiedykolwiek czułeś, że jest już za późno na zmianę? Czy wierzyłeś, że twoje błędy są tak wielkie, że nie ma już nadziei? Teraz wyobraź sobie, że jesteś skazany, bliski śmierci, dźwigając ciężar wszystkich swoich win. Ale wtedy, w ostatnich chwilach, ktoś patrzy na ciebie i mówi: dziś będziesz ze mną w raju. To była historia dobrego łotra na krzyżu przestępcy, który znalazł odkupienie w ostatnich minutach swojego życia. Gorące słońce oświetla wzgórze Golgoty. Trzy krzyże, trzy różne przeznaczenia. W centrum Jezus, człowiek, który uzdrawiał, głosił miłość i przebaczał grzechy. Obok niego dwóch skazańców, skazanych na śmierć za swoje zbrodnie. Ci ludzie nie byli zwykłymi złodziejami, ale niebezpiecznymi przestępcami, winnymi poważnych wykroczeń przeciwko społeczeństwu rzymskiemu. Ich kara to krzyż, najgorszy możliwy wyrok. Żołnierze szydzą z Jezusa, losują o jego szaty i patrzą na niego z pogardą. Przywódcy religijni kpią, mówiąc, innych ratował, niech teraz siebie wybawi, jeśli rzeczywiście jest Chrystusem, wybrańcem Bożym. Łk 23,35. Pośród tej brutalnej sceny jeden z przestępców obok Jezusa dołącza do szyderstw. W swojej niewierze i desperacji wyzywa, jeśli jesteś Chrystusem, ratuj siebie i nas. Łk 23,39. Dla niego Jezus jest tylko kolejnym skazańcem, niezdolnym do zmiany swojego losu. Ale drugi złoczyńca, znany jako dobry łotr, widzi coś innego. Podczas gdy świat wokół szydzi z Jezusa, on dostrzega coś, czego nikt inny nie zauważa: Króla, Zbawiciela. Rozumie, że Jezus nie należy do tego miejsca. Nie widzi tylko ukrzyżowanego człowieka, widzi nadzieję. Jest przestępcą skazanym na śmierć, ale w tej chwili staje przed najważniejszą decyzją swojego życia. Pomimo bólu, napomina swojego towarzysza, nawet Boga się nie boisz, chociaż tę samą karę ponosisz. My przecież słusznie odbieramy odpłatę za nasze uczynki, ale on nic złego nie uczynił. Łk 23,40-41. W tym momencie, pośród cierpienia, uznaje prawdę. Nie prosi o zdjęcie z krzyża. Nie błaga o cud na tym świecie. Po prostu zwraca się do Jezusa i mówi: Jezu, wspomnij na mnie, gdy wejdziesz do swego królestwa. Łk 23,42. Jedno proste zdanie, ale pełne wiary. I wtedy pada nieoczekiwana odpowiedź. Najpiękniejsza obietnica, jaką grzesznik mógł usłyszeć. Zaprawdę, powiadam ci, dziś będziesz ze mną w raju. Łk 23,43. W tej jednej chwili dobry łotr otrzymuje gwarancję życia wiecznego. Nie miał czasu naprawić swoich błędów, czynić dobrych uczynków ani zadośćuczynić za przeszłość. Ale zrobił jedno: uznał Jezusa za króla i mu zaufał.
A teraz pytam cię, ile razy myślałeś, że jest już za późno, by się zmienić? Ile razy patrzyłeś na swoje życie i myślałeś, że Bóg nie może już przebaczyć twoich błędów? Ta historia uczy nas jednej z największych prawd Ewangelii: nigdy nie jest za późno, aby wrócić do Boga. Dopóki żyjesz, jest nadzieja. Bóg nie patrzy na twoją przeszłość, ale na skruszone serce. Dobry Łotr nie miał czasu, by czynić dobre uczynki, by naprawić swoje błędy, ale miał jeden moment, by uznać Jezusa. I to wystarczyło. Co to oznacza dla ciebie? Oznacza to, że łaska Boża nie ma granic. Nieważne, jak daleko odszedłeś, jedna decyzja może zmienić wszystko. Wyobraź sobie, że teraz stoisz przed wyborem. Z jednej strony możesz dalej dźwigać swoje winy, wierząc, że nie ma już dla ciebie nadziei. Z drugiej możesz zaufać obietnicy Jezusa i oddać Mu swoje życie. Co byś wybrał? Dobry Łotr pokazuje nam fundamentalną prawdę: miłosierdzie Boga nie ma granic. Jeśli Bóg był gotów przebaczyć skazańcowi wiszącemu na krzyżu, co powstrzymuje go przed przebaczeniem tobie? Często myślimy, że nasze grzechy są zbyt wielkie, że nasze życie jest zbyt zrujnowane, by Bóg mógł nas przyjąć. Ale ta historia dowodzi czegoś zupełnie innego. Pomyśl o ludziach, którzy zostali odrzuceni przez społeczeństwo z powodu swoich błędów, ale odnaleźli odkupienie. Ten sam Bóg, który przebaczył dobremu łotrowi, jest gotów przebaczyć także tobie. Nie musisz mieć nieskazitelnej przeszłości ani idealnej historii. Bóg nie czeka na twoje dobre uczynki, by cię przyjąć, On czeka na skruszone serce. Jeśli dobry Łotr w swoich ostatnich chwilach znalazł miłość i przebaczenie Boga, dlaczego myślisz, że On nie zrobiłby tego samego dla ciebie? A teraz pytam cię, ile razy myślałeś, że jest już za późno, by się zmienić? Ile razy patrzyłeś na swoje życie i myślałeś, że Bóg nie może już przebaczyć twoich błędów? Ta historia uczy nas jednej z największych prawd Ewangelii: nigdy nie jest za późno, by wrócić do Boga. Dopóki żyjesz, jest nadzieja. Bóg nie patrzy na twoją przeszłość, ale na skruszone serce. Przypomnij sobie inne przykłady z Biblii, które pokazują tę samą miłosierną naturę Boga. Apostoł Paweł, który prześladował chrześcijan, zanim stał się jednym z największych głosicieli Ewangelii. Kobieta cudzołożna, do której Jezus powiedział: i ja ciebie nie potępiam. Idź i nie grzesz więcej. J 8 i 11 setnych. Syn marnotrawny, który roztrwonił wszystko, ale został przyjęty przez Ojca z radością i świętowaniem. Co łączy te wszystkie historie? Boże przebaczenie i przemiana serca. Dobry Łotr nie miał czasu na dobre uczynki ani na naprawienie swoich błędów, ale miał jeden moment, by uznać Jezusa.
I to wystarczyło. Co to oznacza dla ciebie? To oznacza, że łaska Boża nie ma granic. Nieważne, jak daleko odszedłeś, jedna decyzja może zmienić wszystko. Gdyby dzisiaj był twój ostatni dzień, gdzie byś się znalazł? Nadal masz czas, aby wybrać. Nadal masz czas, aby zwrócić się do Boga. Dobry Łotr pokazuje nam, że zbawienie nie zależy od zasług, zależy od wiary. Bóg czeka na ciebie z otwartymi ramionami. Nie wymaga perfekcji, ale serca gotowego uznać swoją potrzebę przebaczenia. Możesz zacząć teraz, rozmawiając z Nim, oddając Mu swoje życie i przyjmując łaskę, którą oferuje ci za darmo. Nie czekaj na idealny moment, bo on może nigdy nie nadejść. Czas decyzji jest teraz. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, podziel się nią z kimś, kto potrzebuje usłyszeć tę wiadomość. Być może to słowo zmieni życie kogoś bliskiego tobie. A jeśli jeszcze się nie zdecydowałeś, może właśnie dzisiaj jest dzień twojej odpowiedzi. Jezus wciąż jest gotów powiedzieć, dziś będziesz ze mną w raju. Nie odkładaj tej decyzji na później. Bóg cię kocha i czeka na ciebie.